Położyłam i niby zginęły od mięty. Wiesz?
Tak?
Teraz tak, daj mi to, a ty weź nadstawkę i tu ją postaw.
No i co jest zrobić? Całą?
Tak, całuszy. Dobra, o, pięknie. I teraz popatrz, ja ją wezmę.
Co?
Widzisz? Na pierzga.
To jest na pierwsze.
No, ja przy przeglądzie. O, popatrz.
Aha.
Widzisz? Teraz czekaj no.
A ta ramka pracy to jest pusta ramka, którą
To jest tak, pusta ramka i one tam ciągną węzę i matka się wyładowuje z męskich plemników.
jak matka ucieknie?
Co?
Nie ucieknie matka?
O, tu jeszcze...
O, jest.
O, widzisz?
Widzę, widzę.
No, i też matka, widzisz? I tu jest też, widzisz, zobacz ile pierzgi jest. I teraz przy przeglądzie ja będę to pobierać, nie?
Nawet większa.
Pszczołę masz w środku.
No.
Widzisz? To jest matka.
No. Widzę.
I teraz jeszcze ci pokażę, o ile będą są. Popatrz, tu. Widzisz? Popatrz, tu w środek. Nie wiem, czy tam dasz rady zajrzeć pomału. Tam są jajka, larwy, widzisz?
No nie widać z moim aparatem, no.
Przyjrzyj się.
Mhm. No widzę, widzę takie małe.
Widzisz? I to matka tu czerwi, widzisz? I to jest świeża ramka, która dopiero po węzie, nie? Czyli węzę wkładasz, nie?
Mhm.
No, tu była matka, nie? Ja ją odłożyłam chyba, czy nie?
Nie, już nie, tu.
Tak?
Na tym.
No i tu masz też tak samo. Czerw, koło pyłek, miód i to jest na yy, wychowanie młodych pszczół. Nie będę grzebać, bo jeszcze ci chciałam pokazać, ale tu chyba nie będzie. Czerw taki, który idzie do góry, rozumiesz?
Czyż tu wlazie. No.
I z tego nie można... O, tu też jest pyłek, popatrz, zobacz ile pyłku.
No widzę.
O. Widziałeś ile pyłku jest? Ale chciałam ci pokazać jeszcze. O, tu jest czerw. Widzisz? Ale on jeszcze nie idzie do góry, bo on jest jeszcze jasny. Taki ciemny, bardzo ciemny czerw na wylężeniu. To wtedy idzie do góry, a na dole daje ramkę do... O, tam jest taki czerw. Tam, taki ciemny. A na dole daje węzę, żeby znowu jajka niosła i, i ten. I tu, jak widzisz, zauważyłeś, że nie ma beleczków wcale.
To... A, no właśnie.
Widzisz?
O kurde, ramka pracy mi spadła.
No to nie jest. Nic się nie stało, można ją wyciąć nawet, ja ją wycinam i, i tylko, że ramka efektywność ma wtedy, kiedy jest zasklepiony, czyli cała rama, rozumiesz, one wybudują i zasklepiają.
No.
O, i to jest do pobrania, widzisz, będę miała do, ale to przy przeglądzie jak będę robił.
To z gniazda się nie wybiera miodu.
Z gniazda się nie wybiera, bo to jest tak zwana rodnia, czyli tu powstaje siła pszczół.
Tylko z nadstawki. Dobra. Ja bym wybrał wszędzie. Wszy, cały.
No,
Gdzie jest tylko.
no nie można tak, bo...
Dobra.
O, i teraz już wiesz, o co chodzi, nie?
Tak.